Dzień dobry. Ja i moja rodzina w naszym domu jemy bardzo dużo ryb, bardzo je lubimy. Są bardzo zdrowe, jak zapewne o tym wiecie. Dlatego będę bardzo często namawiała Was do jedzenia właśnie ryb. Dzisiaj przygotujemy dorsza. Zapraszam. Do przygotowania dzisiejszej ryby potrzebujemy kaszę jęczmienną, filety z dorsza, świeży tymianek, kilka obranych młodych marchewek, miód pszczeli wielokwiatowy, masło klarowane do smażenia, sól i pieprz. Zaczynamy od tego, że gotujemy kaszę jęczmienną w osolonej wodzie. Odcedzamy ją i odstawiamy. Właśnie ja już mam taką gotową. Potrzebujemy 3 patelnie. Jedna będzie do kaszy, druga do marchewek i trzecia do smażenia ryby. Jedną z nich właśnie już rozgrzewam i rozpuszczę na niej masło klarowane. I na rozgrzane masło klarowane wrzucamy naszą kaszę. Będziemy ją smażyć tak około 10 minut, od czasu do czasu mieszając, i za chwilę dorzucimy kilka listków, kilkadziesiąt listków świeżego tymianku. Kasza nam się smaży i w tym czasie rozgrzewamy również dwie pozostałe patelnie. I ja do kaszy dorzucę tymianek. Gdyby udało Wam się znaleźć tymianek cytrynowy, byłoby jeszcze fajniej. Cytrusowy posmak razem z rybą, to by się fajnie razem skomponowało. Na pozostałe patelnie również kładziemy porcję masła klarowanego. Kawałki ryby przed smażeniem solimy i smażymy na rozgrzanym maśle klarowanym. Na drugą patelnię, gdzie mamy również rozgrzany tłuszcz, wrzucamy nasze marchewki. Po chwili smażenia marchewek dodajemy do nich łyżeczkę miodu i smażymy jeszcze trochę. Po około 2 minutach przekładamy rybę na drugą stronę. Oczywiście w zależności od wielkości fileta. Mój jest dosyć mały i niezbyt gruby, dlatego nie mogę go za długo smażyć. Ryba już nam dochodzi, jest prawie zupełnie gotowa, dlatego ja już nakładam. Zaczynam od kaszy jęczmiennej z tymiankiem. Na kaszę położę kawałki ryby.
Rybka była bardzo świeża i delikatna, dlatego troszkę nam się, brzydko mówiąc, rozwaliła, ale to nie szkodzi. To właśnie świadczy o tym, że jest bardzo świeżutkie mięsko. Z boku kładziemy kilka marchewek z miodem. Rybę poleję jeszcze masełkiem ze smażenia i z wierzchu posypię świeżo zmielonym czarnym pieprzem. I danie gotowe. Samo zdrowie na talerzu. Zachęcam Was do takiego jedzenia. Częściej jedzcie ryby, bo naprawdę warto. Są pyszne, zdrowe i pożywne. Zachęcajcie też oczywiście do tego swoje dzieci. Smacznego życzę. Do zobaczenia. Pa.